Teraz mnie nie widać? A teraz mnie widać. Teraz nie? Teraz trochę tak? Teraz nie? A teraz mnie widać. To tak było? Nie wiem. Dobra. Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcinek około planszówkowy, bo chcieliśmy Wam pokazać nasze odkrycie. <laughs> Jak dobrze wiecie, ostatnio pojawił się dodruk dodatków do Brzdęka. Mówiąc ostatnio, to jest jakiś miesiąc wstecz, ale ten czas mi się tak zlewa, że dla mnie to jest ostatnio. Ja z racji tego, że posiadamy już Brzdęk nie drażnij smoka, stwierdziłam, że kupię sobie wszystkie dodatki, które wyszły. Wcześniej przed tymi dodatkami, które teraz zakupiłam, nabyliśmy dodatek Ekspedycja Świątynia Małpich Królów. Już go trochę ograliśmy, powiedzmy pierwszą część, przed nami druga część i cała kampania. Bardzo chcę zagrać w tą kampanię, ale dzisiaj nie o tym. Kupiliśmy te wszystkie dodatki i mnie osobiście bardzo wkurzało to, że było tak dużo pudeł. Jak wiecie, część dodatków jest w takim pudełku, a część dodatków jest w takim pudełku. O ile te można wcisnąć gdziekolwiek, tak z tymi mieliśmy niemały problem. I zaczęliśmy poszukiwania insertu po sieci. I było wiele insertów, które miały pewne ale. Jedne mieściły sobie wszystko oprócz dwóch plansz. Drugie mieściły w sobie wszystko oprócz jednej planszy. Trzecie mieściły wszystko oprócz plansz. I osobiście mnie to trochę irytowało, że mam korzystać z jakichś półśrodków, ale. Pewnego pięknego dnia <laughs> pojawił się na naszym radarze insert od grupy reDrewno. Serdecznie dziękujemy Ci, Tomasz, za to, że mogliśmy go dla Was przetestować. A w tym filmiku chcielibyśmy Wam opowiedzieć o tym, jakie cuda tworzy reDrewno i czy warto w to zainwestować. W wielkim skrócie, co zrobić, żeby to wszystko zmieścić w tym pudełeczku? Odpowiedź jest prosta, a raczej może się nasunąć po oglądnięciu czołówki tego filmiku. Kupić insert od reDrewno. Ale żeby to nie była czcza gadanina, to chciałabym Wam pokazać, jak to wszystko w środku wygląda. Także chwilowy rzut na stół i będziecie widzieć co, gdzie, jak i czy to faktycznie wszystko mieści. Otwieramy sobie Brzdęk nie drażnij smoka. Tutaj mamy piękną sakiewkę, którą wszyscy znacie, o ile posiadacie Brzdęka. I tutaj dzieje się magia. Tutaj mamy taki piękny pojemniczek, w nim możemy znaleźć wszystkie figurki z tych dodatków, które do tej pory wyszły. Tutaj te korytarze z najnowszego dodatku, małpie bożki, trofea. Tutaj mamy kluczyki i plecaki, tutaj mamy czasowstrzymywacz, tutaj mamy z dodatku o pajączkach, takie tokeny specjalne, tutaj mamy jeszcze z tego dodatku najnowszego, tutaj tak samo, tutaj tak samo, tutaj mamy artefakty, mamy pytajniczki, duże pytajniczki I patrzcie tu, cuda. Jest na wszystko na swoim miejscu? Chyba się udało. Dobra, następne. Pieniążki i tokeny z dodatku z mumii. Proszę bardzo, wszystko na swoim miejscu, nic się nie przesypuje. Mamy tutaj 5 pudełeczek dla każdego z graczy i nawet dla smoczka nam się znalazł, tak? Też z nich nic nie wypada. Dodatkowo jest to fajny setup dla graczy, mają wszystko w jednym miejscu, nie wala im się to po stole, tak? Mają swoje podręczne pudełeczko na to. To wyjmujemy, lecimy dalej. Tutaj mamy podajnik na karty. My mamy jeszcze zafoliowane z racji tego, że nie ograliśmy wszystkich dodatków. <clears throat> Informacja dla tych, którzy koszulkują karty. Jest na tyle dużo miejsca, że zmieści się wszystko zakoszulkowane. Nie będzie z tym najmniejszego problemu, bo widzicie, że mamy jeszcze całą jedną komorę wolną, pomimo tego, że wszystkie karty już mamy ułożone w podajniku, tak? Idąc za tym, mamy jeszcze kolejny podajnik. Myśmy tutaj sobie włożyli te karty, które są zawsze używane, czyli tajemny wolumin, zwiat i najemnik. I oczywiście naszego goblinka. Później do niego dołączy jeszcze złota rybka, jeżeli już rozfoliujemy dodatek. No i tutaj mamy te podstawowe karty, które dostają gracze na start. Tu w takiej małej przegródce mieszczą się jeszcze rynki zasobów. No i kotek ma swoje legowisko. I ostatni pojemniczek, który znajdziemy w tym insercie, to jest pojemniczek na wszystkie figurki naszych wrogów. Tutaj mamy małpkę, smoka, pajączka, zielonego smoka, jakiegoś lewiatana może i tą kostkę, która znajduje się w dodatku mumia. Wszystko tutaj wkładamy. Mieści się pięknie. No i wszystkie instrukcje i dodatkowo wszystkie plansze. Ojejciu, to jest ciężkie. Taki stosik plansz tutaj mamy. Pięknie, ładnie się mieści. Ja Wam teraz to wszystko zapakuję. Przyspieszymy trochę filmik, żeby to zgrabniej poszło.
Najważniejsze dla mnie w tym wszystkim jest to, że pudełko się domyka, nic nie odstaje. Możemy je położyć w takiej płaszczyźnie, w jakiej chcemy i mamy pewność, że na pewno nic stąd nie wypadnie, ponieważ mamy te szybki z tworzywa. Ok, podsumowując całość, zdecydowanie polecam insert do Brzdęka od reDrewno. Żadnych wymówek, żadnych ale, wszystko pięknie się mieści, wszystko się ładnie domyka, trzymamy w takiej płaszczyźnie, w jakiej chcemy. Czy jesteśmy team pion, czy team poziom, to zdecydowanie nam się to sprawdzi. Z tego co wiem, trwają prace nad insertem do Brzdęka w kosmosie, więc również możecie szukać tej pozycji niedługo na stronie reDrewno. Dodatkowo mamy dla Was jeszcze do przetestowania 3 inserty do dwóch gier tak naprawdę, bo będzie to Terraformacja Marsa. Porównamy sobie ten insert od reDrewno z tym, który dostaliśmy od Raptora do testów. I również mamy insert do mojej ukochanej gry, jaką jest Aeon's End. I tam mamy dwa inserty, bo jeden jest do podstawowej podstawki, jeśli tak to mogę ująć, i do dodatków, które do niej wyszły, oraz do tej podstawki pod tytułem Wieczna Wojna i tam również są dwa dodatki i również powinno to wszystko pomieścić. Jedyna taka gwiazdka do tych insertów jest taka, że żeby je złożyć, potrzebujecie wyposażyć się w klej typu vicol, czyli będziecie mieć troszkę zabawy przy sklejaniu. Myśmy to robili we dwójkę i nawet nam to poszło. Wiecie, tam włączacie sobie Netflixa i lecicie z tematem, tak? Sklejacie sobie insert. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli szukacie fajnych insertów, które pomieszczą Waszą grę, szczególnie Brzdęk, to odsyłam do reDrewno. Ostatnio mieli fajną promocję. Nie wiem, czy dalej ona trwa. Jeżeli ją znajdziemy, to Wam to podlinkujemy. Wydaje mi się, że już się skończyła, ale ręki sobie uciąć nie dam, także jeszcze poszukamy. Ale może tam uśmiechniemy się do Tomka, żeby nam podrzucił jakiś kod i zawsze to będzie jakiś tam procent taniej dla Was. Wyczekujcie kolejnych odcinków z tych insertów od reDrewno. Tak jak mówiłam, mamy je jeszcze 3 sztuki, więc myślę, że będą dwa odcinki, tak, bo to jest do dwóch gier. Jest do Terraformacji Marsa i do Aeon's Enda. Całą gamę tych insertów, które wykonali, znajdziecie na ich stronie, to Wam też podlinkujemy, jeżeli byście chcieli sobie przeglądnąć i zobaczyć, co tam mają w ofercie. Ja jestem jak najbardziej na tak, jestem zadowolona, spełniona i w ogóle prima sort. <laughs> Mi nie pozostaje nic innego, jak się z Wami pożegnać. Trzymajcie się ciepło, pozostańcie w domu i grajcie w gry planszowe.